Trzy bitwy i dwa bataliony, powstańczy oraz niemiecki. Popularna świętochłowicka Ajska zmieniła się w pole bitwy. Odbyły się tu drugie śląskie manewry A S G. Wydarzenie wpisało się w obchody stulecia wybuchu drugiego powstania śląskiego.
Autentycznie na miejscu, w którym stoimy, było pierwsze, drugie i trzecie powstanie. Tutaj się też e, ciężkie boje e, przez te trzy lata, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy e, odbywały, więc dzisiaj tą rozgrywką sportową e, chcemy uczcić powstańców.
Śląskim manewrom A S G towarzyszył piknik militarny. Można było między innymi zapoznać się z wojskowym wyposażeniem i samodzielnie postrzelać z broni A S G i wiatrówek. Do Świętochłowic przyjechali zawodnicy z całego regionu.
To jest moja pierwsza taka duża strzelanka. I po prostu chcę spróbować y, czegoś nowego. Patrząc po mundurze, to bardziej odpowiadała mi właśnie strona niemiecka, bo ja tak bardziej sprzęt niemiecki. I po prostu strona konfliktu bardziej mi odpowiadała niemiecka.
Manewry A S G to strzelanka z użyciem replik broni i plastikowych kulek, a wielu z zawodników kompletuje sprzęt i umundurowanie przez wiele lat.
Na pewno daje dużą satysfakcję, bo jednak jest to uderzenie adrenaliny i jest jednak trochę zabawy w tym właśnie, że możemy się postrzelać i koniec końców nikt nie ginie, także możemy też wrócić do domu i spotkać się po raz kolejny następnym razem.
Drugie śląskie manewry A S G w Świętochłowicach tym razem zakończyły się zwycięstwem wojsk niemieckich.